W bazie łowców Tom próbuje powiedzieć Jeremu, że jeśli wydaje mu się, że jego dane są bezpieczne, to ma rację. Wydaje mu się.
Jerry, ty mnie w ogóle słuchasz?
Tak, jestem, jestem, Tom. Słucham, słucham.
Firmy różne, tajne instytucje, rządy. Oni wszystko o nas wiedzą. Kumasz to?
Tom, daj spokój. Ja jestem zwykłym szarym obywatelem. Moje dane są bezpieczne i niech tak zostanie. Nie szukaj dziury w całym, ok?
Dobra, rób jak chcesz.
Przez to twoje gadanie o tych danych, o bezpieczeństwie, to zgłodniałem. Zamówię pizzę. Mam tutaj namiar. O, może ta. Halo, czy to pizzeria Zakalec?
Dzień dobry. Nie, to pizzeria Google.
Ups, to przepraszam, źle się dodzwoniłem?
Nie, nie, proszę pana. Google kupiło tę pizzerię.
Okej, no to chciałbym złożyć zamówienie.
Dobrze. Czy zamawia pan to, co zwykle?
Zaraz, a wiecie, co ja u was ostatnio zamawiałem?
No, zgodnie z pańskim ID dzwoniącego, ostatnie 12 razy zamawiał pan pizzę serową z dodatkową porcją pepperoni i szynki.
Okej, no to taką bym chciał zamówić.
Czy mogę panu zasugerować tym razem zamiast sera ricottę z rukolą i suszonymi pomidorami?
O nie, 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 żadnych warzyw.
Ale ma pan podwyższony cholesterol.
A przepraszam, a skąd pan o tym wie?
No, z pańskiej karty pacjenta, z kliniki. Mamy wyniki z pańskich badań z ostatnich 7 lat.
Kuźwa, ale ja nie chcę pizzy z warzywami. Zresztą już teraz biorę leki na cholesterol.
No cóż, nie brał pan ostatnio ich regularnie. 4 miesiące temu zamówił pan, owszem, opakowanie, ale 30 tabletek w aptece internetowej.
Ale dokupiłem sobie więcej w innej aptece.
Nie ma takiej płatności na pańskiej karcie kredytowej.
Bo zapłaciłem gotówką.
Ale nie wypłacił pan wystarczającej sumy z bankomatu według wyciągu z pańskiego konta.
Okej, ale nie trzymam wszystkich zarobionych pieniędzy w banku.
Nie widać tego na pańskim ostatnim zeznaniu podatkowym. Chyba że jest to przychód, który pan po prostu zataił przed Urzędem Skarbowym.
No nie wytrzymam, no to są jakieś jaja, no. Mam powyżej uszu Google'a, Facebooka i innych Whatsappów. Wynoszę się na jakieś zadupie, najlepiej w Bieszczady wyjadę albo jeszcze dalej, na przykład na jakąś wyspę. I nie będzie tam ani internetu, ani sieci komórkowych. I wtedy nie będziecie mnie mogli szpiegować, ha?
Rozumiem. Jako że ważność pańskiego paszportu wygasła miesiąc temu, obawiam się, że mogą wystąpić problemy z jego odnowieniem.
No nie wytrzymam, no.